Farron's undead legion, the Abyss Watchers.
Ubisoft dostrzegł, że coś jest nie tak z serią Assassin's Creed, Microsoft podejmuje decyzje zdające się nie do końca mieć sens, a E A ujawniło, kiedy rzuci nowego Need for Speeda właścicielom farelek od Nvidii i A M D, jednocześnie doposażając grę w coś, co powinno być w niej od początku. To wszystko i nieco więcej już teraz w osiemnastym epizodzie Gościa Niedzielnego dwa zero. Zaczynamy od dobrej wiadomości. Ktoś w Ubisoftie najwyraźniej wytrzeźwiał i zdał sobie sprawę, że serwowanie pierdolnika za pierdolnikiem nie jest najlepszym na świecie modelem biznesowym, więc w tym roku mamy oficjalnie już przerwę w maszynowni jednego z okrętów flagowych wydawcy. Nie będzie Assassin's Creed Anno Domini dwa tysiące szesnaście. Ubi wprawdzie upiera się, że Syndicate sprzedaje się lepiej niż Unity, a gracze, cytuję, wychwalają tę odsłonę, zaś przerwa podyktowana jest jedynie chęcią przeprowadzenia ewolucji mechanik gry. Czyli za rok może doczekamy się jakichś zmian, co jest prawdopodobne tym bardziej, że plotki głoszą, iż nad przyszłoroczną odsłoną pracuje studio odpowiedzialne za Black Flag, który jest według mnie zachwycający. W ramach wieści wyciągniętych z raportu finansowego Ubi możemy powiedzieć z całą pewnością, że powstaje sequel do Watch podkreślnik Dogs, a wraz z nim waży się nowa, niezapowiedziana marka mieszcząca się w ramach sortu triple A. Premiery najpewniej dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku, więc nie wstrzymujcie oddechu.
God Slayers.
Bungie chyba nieco się przestraszyło faktu, że ludzie zaczynają mieć ich shooter gdzieś, więc postanowili powiedzieć trzy słowa o przyszłości marki. Po pierwsze, wiosną bieżącego roku mamy dostać nowy event w grze i ma on być znacznie większy od wszelkich wyścigów Sparrowów oraz innych bzdurnych festiwali, które miały miejsce dotychczas, a najważniejszą jego cechą będzie to, że podobno podniesie maksymalną wartość lightu. O ile nie wiemy, samo Bungie używa słowa significant, ale równie dobrze może to znaczyć dziesięć punktów. W okolicach jesieni-zimy dwa tysiące szesnastego powinno się pojawić kolejne rozszerzenie do gry, najpewniej zawierające raid oraz nowe połacie terenu na Marsie, zaś wielkie boom ma wywołać zrzucone w dwa tysiące siedemnastym roku Destiny dwa.
Think it wise to
I mogę być zainteresowany, o ile nie celują znów w zdobycie orderu Greenpeace za najlepszy recykling miejscówek i asetów, bo jak kolejny raz rzucą nam tą samą garść planet, to chyba każe im się wypchać, a płyty pewnie użyję jako podstawki pod kubek. Shite.
No one saw it coming.
Ludu grający, ratuj się kto może. Microsoft zatrudnił chyba ludzi, którzy do niedawna kierowali Konami. Quantum Break, opatrywany przez długie lata stemplem Only on Xbox, trafi na P C. I nie, absolutnie nie widzę w tym nic złego z punktu widzenia gracza, bo po prostu więcej osób będzie miało dostęp do potencjalnie doskonałego tytułu, ale nie bardzo rozumiem, co chce osiągnąć wydawca. Konsole w bardzo dużej mierze stoją ekskluzywami, to właśnie one mają przyciągać do nich graczy, ta możliwość doświadczenia czegoś unikalnego i dlatego właśnie na niecałe dwa miesiące przed premierą czegoś, co kreowano na jeden z najmocniejszych punktów tegorocznego kalendarza Xboxa One, Microsoft stwierdza: hej, wydajmy to na blaszaki. Xbox One się za dobrze sprzedaje, no po prostu tonę w sensie tej decyzji, aż trudno mi złapać oddech. Jeszcze śmieszniejsza jest odpowiedź Spencera na tweeta, w którym jeden z graczy pyta się o decyzję, by wydawać Quantum Break na P C i wróży z fusów, przewidując, że następne w kolejce są Halo, Forza i Gearsy. Co odpowiedział Phil? Phil odparł, że Microsoft stara się tworzyć najlepsze miejsce do grania, bez sztucznych ścian i podziałów. To bardzo miłe i niezwykle roztropne, szkoda tylko, że bezpodziałowa i bezścienna polityka zakłada na gracza obroże i zmusza go do działania na Windowsie dziesięć sześćdziesiąt cztery bit. Masz blaszaka zawstydzającego maszyny symulujące pogodę dla NASA, ale nie bardzo masz ochotę na bycie podsłuchiwanym i nie zgadzasz się na keylogging celem usprawniania słownika, my ass, więc pozostałeś na sześćdziesięcioczterobitowym Windowsie siedem? <laughs> Haha, stary, kij ci w krzyż! Bullshit tak obszerny, że można po nim pływać kajakiem. E A postanowiło pojechać troszkę po bandzie naszych wspomnień i wrzuciło do sieci zwiastun Need for Speeda, w którym za soundtrack robi Get Low Lil Jona i East Side Boys, czyli jeden z bardziej charakterystycznych kawałków znajdujących się na ścieżce dźwiękowej pierwszego Need for Speed Underground. Jeśli mam być szczery, wolałbym wykorzystanie chociażby Born Too Slow, The Crystal Method, ale mniejsza o to. Całe zamieszanie ma na celu rozgłoszenie światu, że po kilku miesiącach oczekiwania siedemnastego marca światło dzienne ujrzy pecetowa wersja gry od Ghost Games. Naturalnie pojawi się szereg usprawnień sięgających od możliwości odpalenia Need for Speeda w rozdzielczości cztery K, przez brak jakichkolwiek ograniczników framerate'u i obsługę pierdyliarda kontrolerów, aż po manualną skrzynię biegów, która, Bogu dzięki, wyląduje też w jednym z update'ów do wersji konsolowej i pragnę w tym miejscu serdecznie pogratulować deweloperom, że wystarczyło im niewiele ponad kwartał, żeby zorientować się, iż w grze wyścigowej powinna być manualna skrzynia biegów, tym bardziej, że algorytmy automatu zaimplementowane w N F S-ie były chyba pisane pierwotnie jako skrypty obsługujące fizykę toczącego się z góry psiego gówna.
Dobra wiadomość jest taka, że wystarczy, że Ghost Games naprawi jeszcze model jazdy w tej grze i będzie coś, co zasługuje nawet na osiem na dziesięć. Więc dajmy im jeszcze z pięć sześć miesięcy. To już wszystko w osiemnastym odcinku Gościa Niedzielnego dwa zero. Jak zwykle dziękujemy serdecznie za uwagę i zapraszamy na kolejną posługę już za tydzień. Do tego czasu zaś trzymajcie się ciepło, a pad niech będzie z wami.
All agents have weak spots, Miss Burnwood. Pressure points to keep them in check. But this one
I choose him.